Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Demo i witam was chyba w przedostatnim odcinku z naszej serii Zagrajmy w Demon's Souls. Jest to odcinek, będzie to właśnie odcinek bardzo wyjątkowy z tego względu, iż najprawdopodobniej to właśnie wy, ktoś z was, z widzów, zostanie moim bossem za chwilę. Więc chodźmy już na Old Monka, czy naszego ostatniego już arcydemona, którego mamy zabić w tej grze. E, oczywiście po drodze, jak wam mówiłem, będziemy mieli do zabicia dwa fantomy, e, tych strażników z Tower of Latris z więzienia jeszcze, no i kilka tutaj takich tam... Jezu! Ale się przestraszyłem, przecież to przeżyło. O, ktoś mnie zaatakował. E, to najprawdopodobniej jest gracz, zaraz się powinna cutscenka włączyć. To właśnie jest problem z Old Monkiem taki, że tej cutscenki się nie da pominąć, a i później to może wkurzać, jak na przykład giniemy tutaj często. Ale dobra, obejrzyjcie ją sobie, ja już nie gadam. To jest właśnie Old Monk, zaraz zobaczycie zresztą. I właśnie w tym momencie przyzywa e, jakiegoś gracza. Mam nadzieję, że kogoś z was. Jeśli to jest, jest, jeśli to jest ktoś z was, niech napisze w komentarzu. Myślę, że i tak napisze i się pochwali, ale jak ktoś to, jeśli to jesteś ty, napisz w komentarzu. Zaraz się przekonamy. I teraz właśnie Fox zmienił już, jak widać, kolor, teraz, o, teraz już możemy tam przejść. E, gracz teraz, który jest... Jezus Maria właśnie. E, gracz, który wcielił się w Old Monka, właśnie w tym momencie tam stoi i czeka na nas, więc najprawdopodobniej, znaczy najczęściej to jest tak, że gracz, który jest Old Monkiem, e, ustawia się tuż za wejściem i... Jezus Maria, naj, najzwyczajniej... Zniszczyłeś mi broń! Naprawdę! Przecież naprawiałem ją sobie przed odcinkiem jeszcze. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że te cholerstwa potrafią broń niszczyć. Jeszcze tarczy mi zepsuł, no dobra. Yy, z szacunku do was, że to może być ktoś z was, zrobię wszystko, żeby dojść do niego i nawet zginąć na nim. Yy, jeśli to jest ktoś z was, to zobaczcie, jakie teraz obrażenia śmieszne dodaje. Nie no, ja będę musiał teraz wszystko, mm, po prostu się muszę posługiwać w stu procentach czarami, no bo inaczej to nie ma sensu najmniejszego. Dobra, to zaraz będziemy mieli tego fantoma, tak mi się wydaje. A najpierw jeszcze to cholerstwo musimy tutaj wystrzelać. Dobrze. I teraz będziemy mieli chyba właśnie pierwszego fantoma. Tylko ciekawe, czy on będzie iść do nas. Czy, czy będzie iść na górę, czy na dół? Idzie do nas, to nie jest dobrze.
O, o ja pierdzielę! I na jeden strzał i mnie zabił. Przepraszam, jeśli to był ktoś z was. Zaraz tutaj oczywiście wrócimy. Dopiero cztery minuty po dwudziestej mam na zegarku tutaj. Więc to, więc to aż tak dużo nie jest, mam nadzieję. E, nie zniechęcajcie się. Teraz tylko skoczę sobie szybciutko do Nexusa, wiecie co, żeby tutaj po prostu stać się człowiekiem i żeby naprawić sobie ten ekwipunek, bo no... Nie chcę z jednej strony tutaj tra- tracić ten, ten y, tendencji, a z drugiej strony chcę po prostu naprawić ekwipunek, żebym mógł normalnie walczyć i żeby były wyrównane szanse, no bo co to za satysfakcja by była, jakbyście mnie zabili, jak ja mam tak rozpieprzony cały ekwipunek, nie? E, najgorsze teraz dusz nie mam na naprawę, ale muszę tutaj szybko coś wykombinować, bo czas tutaj gra najważniejszą rolę. Dobra, ee, tak, stanę się szybko człowiekiem. Dawajcie mi ten kamień tutaj. W sumie nie ma znaczenia, to już i tak dla mnie. Jeśli chodzi o duszę za naprawę, no bo najzwyczajniej w świecie to już kończymy grę za chwilę, więc mogę sobie nawet zjeść tutaj duszę bohatera, załóżmy. To jest kompletny random, to już mnie nie interesuje. trzydzieści sześć tysięcy, no i elegancko, pięknie, fajnie, super. Naprawmy e, nasz ekwipunek, który oczywiście został zepsuty przez tamte moje znienawidzone stwory. Jeszcze cały armor mi zepsuły, no to trzeba uważać na tę e, wydzielinę, która z nich wytryskuje po ich śmierci lub po odcięciu ogona. E, I wracamy w takim razie do Tower of Latri na Man-Eater Archstone. Mam nadzieję, że teraz już wszystko pójdzie dobrze i że mnie ktoś z was zaatakuje po raz kolejny, bo to był ewidentnie gracz, wiecie, bo Old Monk ma taką określoną, określony taki pułap, jeśli tak można powiedzieć. Jeśli, znaczy, ma takie miejsce, że jeśli już się przekroczymy, to wtedy automatycznie nam komputer chyba wchodzi, tak mi się wydaje, a może się mylę, nie wiem w sumie. Dobra, olać to, zobaczymy, czy za chwilę nam gracz jakiś się tutaj podłączy, czy mnie ktoś tutaj zaatakuje, czy nie będzie czegoś takiego. Jezus Maria, jak ja to uwielbiam, kiedy mi tak mało życia zostaje. Po prostu... O, i znowu mnie ktoś zaatakował, widzicie? A nie poszedłem wcale dalej, czyli to jest po raz kolejny gracz jakiś. Ktoś mnie tutaj yy, zacięcie stara się zabić, no bo nagroda dla gracza, który wciela się w Old Monka, może warto to zaznaczyć, bo to jest dosyć istotne. Jeśli gracz, który się wciela w Old Monka, zabije ofiarę, czy na przykład mnie w tym przypadku, to dostanie tą jego czapkę, która jest niesamowicie dobra dla maga i myślę, że sobie nawet tak dla jaj spróbuję kogoś zabić tutaj e, później, po prostu kogoś sobie tutaj spróbujemy zaatakować. Może to nie wypali, to jest tylko taki plan, może zapomnę, ale na tę chwilę planuję coś takiego. O, zobaczcie, kolejna jakaś postać, chyba w jakichś szatach jest, nie? Czy to jest... Czy to jest pancerz jakiś... Ten biora... Tam... Dobra, nie wiem. To bardzo niewyraźne to jest. Niestety tego pominąć się nie da, bo chyba on w tym momencie się po prostu przywołuje również. Yy, I generalnie to jest tak, jak speedrun robimy na tych schodach, to ta cutscenka trwa z reguły tyle samo, co samo dojście do bossa, więc to jest taki sztuczny po prostu sposób na wydłużenie <laughs> jakby tego dochodzenia do bossa. Niestety. Dobra, Więc tak, lecimy dalej. No właśnie, wy mnie atakujecie, żebym znowu wam się nie dał trafić. Pieprzone bestie. Świetnie. Kolejna jakaś tam jest? Nie, już nic nie ma. Naprawdę nienawidzę ich, a jak teraz się dowiedziałem, że jeszcze potrafią zniszczyć ekwipunek i no po prostu bronię, to już w ogóle ich nienawidzę. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że one potrafią, że mają takie możliwości, żeby aż tak nam rozpieprzyć yy, nasze przedmioty. Że mogą to wszystko rozpieprzyć. Naprawdę o tym nie wiedziałem, powiem wam. I teraz yy, dopiero się o tym dowiedziałem, dlatego tak się zdziwiłem. Yy, no ale dobra. Jeśli w takim razie to ty jesteś jakimś yy, właśnie Old Monkiem w tym momencie, daj znać. W ogóle komentujcie oczywiście. Myślę, że to jest całkiem ciekawy pomysł, ten Old Monk. I bardzo dziękuję osobie, która mi to zaproponowała. Ja e, postaram się w opisie napisać twój nick, bo w komentarzach mi to zaproponowałeś. Jeśli zapomnę, to niech mi ktoś przypomni, jeśli możecie. A, zapomniałem, że ten Phantom on... O kurde. Trzeba pamiętać, że ginę po jednym trafieniu. Dobra, starczy mi many na szczęście. To teraz sobie na spokojnie zjemy Fresh Spice. Może nie Fresh Spice, tylko Old Spice, a to wywalę. Bo Old Spice również mam i myślę, że Old Spice... O właśnie, Old Spice mam całkiem sporo. Teraz mi dodatkowo pewnie... Nie, Fresh Spice mi wypadły. Myślałem, że Old Spice z ciebie wypadają. No to trochę lipa. Nie powiem. Yy, dobra. W ogóle ciekawe, czy mógłbym na przykład je zabić z Firestorma. Znaczy mógłbym, ale nie wiem, czy to na jeden strzał bym go zabił. A dobra, już nie będziemy to się bawić, bo jeszcze go nie trafię, on mnie sparaliżuje mnie. Albo strzeli mnie tym Soul Rayem swoim i padnę na jeden strzał, a tego byśmy raczej nie chcieli. Przynajmniej ja bym nie chciał. Eee, I wiecie co, nie wiem, czy na, na początku to zaznaczyłem, ale chciałem, e, że to chyba już jest przedostatni odcinek naszej serii. Z całego Demon's Souls przedostatni odcinek właśnie w tym momencie oglądacie. Najprawdopodobniej, coś tutaj się mogło jeszcze pozmieniać. To wiadomo, ale najprawdopodobniej to jest przedostatni odcinek. I ostatnio też obrazu niestety miałem w całym Valley of Defilement. Przeszedłem na szczęście tylko w dwa odcinki tę lokację, więc za dużo tam też nie straciliście tych materiałów. Dobra, pieprz jaszczurko. Chociaż w sumie już tutaj jesteś. Dobra. E, no <laughs> najprawdopodobniej, e, nie wiem, czy jak to się przyzywa jako Old Monk, czy widzi mój nick, ale jak już widzi pewnie mój wygląd, no to już pewnie sądzi, że to jestem ja, jeśli to ktoś oczywiście z was jest. E, dobra, w takim razie weźmy sobie może warding. Weźmy sobie na dzień dobry, może pójdziemy od razu z Firestormem, czemu by nie? I lecimy! Nie wiem, czy to jest gracz. Chyba tak. Wow! Dobra, dostał. Jestem człowiekiem, więc to raczej powinien być gracz. Jak będzie reagował na to wszystko. Nie, tak, to jest gracz. Dobra.
Co jest? O! A, nie trafiłeś. O kurde. Muszę uważać, bo ja mam strasznie mało H P. No. Właśnie mówiłem, tej, tej, tej walki się bardzo obawiałem, szczerze mówiąc, yy, właśnie ze względu na to, że no jak widzicie, boss mało ma życia, ale obrażenie zadaje duże i cały czas na nas raszuje po prostu, bez przerwy. Dobra, zobaczmy, co się stanie. No, ten czar się za bardzo nie sprawdza, to trzeba przyznać. Dobra, to sobie podaruję używanie go. Z duszy Old Monka właśnie dostanę też... Kurde! Znaczy, z jego duszy będę mógł sobie zdobyć czar u Sage Frake'a, właśnie taki, jaki on tutaj kastuje, czyli takie yy, wiązki dusz, które automatycznie lecą w nasz cel. Jezu, daj mi trochę... O! Daj mi trochę tutaj też cię poatakować. Nie wiem, czy go zabijemy za pierwszym razem. Mam nadzieję, że mi się to uda. Aj, aj, aj. Na razie się na to zanosi, żebym miał... Żebym wygrał. Aj, kurde, zobaczcie, jaki sprytny. I mnie zabije! I powinien mnie zabić w tym momencie. Nie, ja po prostu wściekłbym się. Wiecie co, może się uleczę. Nie wiem, czy to jest najlepszy wybór. A, to był niezły wybór. Dobra, i zabiliśmy Old Monka w takim oto momencie. Właśnie w tym momencie. E, pokonaliśmy za pierwszym razem e, drugiego, znaczy ostatniego naszego arcydemona. I wiecie co, odcinek byłby chyba za krótki, tak mi się wydaje, bo te dziesięć minut gdzieś tak. E, więc... O, sporo dusz nawet. Więc sobie ja spróbuję zaatakować kogoś właśnie tutaj i stać się Old Monkiem takowym, żeby wam zaprezentować, jak to wygląda z drugiej perspektywy. Myślę, że to jest całkiem ciekawy pomysł. E, jeśli jedną z tych dwóch osób byłeś właśnie ty, napisz w komentarzu, bo naprawdę jestem ciekawy, czy to był jakiś mój widz. E, czy to był jakiś random, czy to był komputer. Może jeśli ktoś się bardziej zna na Demon's Souls, to napiszę. A teraz obejrzyjmy sobie tą cutscenkę, bo naprawdę nie pamiętam tych rzeczy. Ostatnio w Demon's Souls grałem y, rok temu. Ale dobra, obejrzyjmy sobie. Tak, właśnie w tym momencie nam się yy, otworzył jakby nexus, otworzył się nasze przejście. Yy, I słuchajcie, jeśli chcecie sobie jeszcze pograć, broń Boże, nie podchodźcie do Maiden in Black, która właśnie stoi przy tym wyjściu, właśnie tam nad moją głową stoi. Yy, nie idźcie tam, bo po prostu wam się załączy automatycznie cutscenka i będziecie musieli skończyć grę. Nie róbcie tego, nie opłaca się. A teraz chodźmy sobie do Man-Eater Archstone i spróbujemy kogoś sobie tutaj zaatakować i stać się Old Monkiem. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle z kimkolwiek tutaj połączyć i czy uda mi się kogokolwiek zaatakować. Nie wiem, czy mogę być człowiekiem, jak chcę do kogoś się wbić. Wiem, że ja muszę być człowiekiem, jeśli chcę, żeby ktoś mnie zaatakował, ale... Ja, czy to działa też w odwrotną stronę? Nie pamiętam. Eee, dobra, weźmy sobie tak. Kamień, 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 kamień do atakowania innych. Allows user to invade another world. Dobra, to mnie interesuje. To chyba jest właściwy kamień, który chcę użyć. Takie mam wrażenie. Czekajcie. Nie, tutaj nie, to już jest za daleko. Musimy właśnie troszeczkę bliżej chyba tego Archstone'a być, wiecie? Tak mi się wydaje.
A może nie? Czekajcie, no nie mogę tego użyć. Chyba że to jest właśnie dlatego, że po prostu człowiekiem jestem. Zaraz sobie zobaczymy. Tak, wiem, mówiłem, że nie chcę tej tendencji tracić, ale kij z tym już. I tak w sumie za chwilę będziemy grę kończyć, to dla mnie nie ma żadnego już tak naprawdę znaczenia. Eee, zobaczymy sobie. Bo właśnie w, w ostatniej serii chyba też gadałem, że postaramy się tutaj jako wcielić w Old Monka po prostu. I chyba tego nie robiłem. A może się nie udało mi połączyć. Chyba nie robiłem tego w ogóle. Eee, dobra, spróbujemy w takim razie teraz z tym kamieniem. Zobaczymy. O, tak, teraz mogę, teraz mogę. Nie wiem, czy wtedy też bym mógł. Chyba w złym miejscu po prostu byłem, no ale kij z tym. Eee, czemu jest to niebiesko? Czy to znaczy, że chcę komuś pomóc? Nie wiem, to jest inwazja, to, to jest dobre. Eee, to jest do kooperacji, to jest kamień do atakowania innych, a to jest do powrotu do naszego świata. Dobra. A to zobaczymy, czy kogoś uda mi się tutaj natrafić. Może sobie kalibrację taką jeszcze tutaj zrobimy, albo nie, nie, nie będziemy robić. E, jakby coś tutaj się długo nie działo, ja będę komentować, ale jakbym stwierdził, że tutaj mm, to za długo tutaj czekamy, to ja to po prostu wytnę wam, żeby was nie zanudzać. I myślę, że tak to powinno wyglądać, ale teraz sobie jeszcze, jeszcze chwileczkę poczekamy, bo to wcale aż tak długo nie powinno nam tutaj kogoś szukać. Znaczy nie wiem, ile osób aktualnie w tym miejscu konkretnie jest, na tym etapie gry i jest jeszcze człowiekiem, więc no zobaczymy, może być różnie z tym. <laughs> Przy okazji też, no dlatego, że po prostu do bossa się troszeczkę szybko tutaj dobiega. To też może mieć jakiś tutaj wpływ na ilość osób. O, Invasion failed. Ale ktoś był, kogoś mi tutaj chyba wyszukało, że wyskoczył Invasion failed. Czyli pewnie ktoś tutaj się wbił przede mną, albo on wszedł już na bossa i komputer mu przydzieliło, albo może zginął. Różne są możliwości. Yy, bo właśnie też jest tak, że nawet jak mnie przyzwie, to nie, nie ma co się za bardzo podniecać, bo ten gościu może zginąć dochodząc do bossa i wtedy po prostu mnie wypieprzy z powrotem do świata bez żadnej nagrody. Yy, no ale dobra, zobaczymy, czy to będzie miało w ogóle... Oj. I zaraz mi pewnie Invasion Failed wyskoczy, bo po prostu wyszedłem z, jakby z okresu, znaczy z okresu, z zakresu działania tego kamienia, tak mi się wydaje. E, dobra, poczekajmy sobie jeszcze może chwilę, albo wiecie co, nie, ja to wytnę, jakby nagle mi tutaj do kogoś dołączyło, to wam to zaprezentuję sobie, popróbuję e, parę, paręnaście minut i zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie się, widzimy się za sekundę. O, ktoś tutaj jest, widzicie? Ktoś tutaj jest. Ktoś tutaj jest i się patrzy na mnie w tym momencie. I znikł. Tak, zniknął już. No dobra, ja tutaj popróbuję tak czy siak do usłyszenia, do zobaczenia za sekundkę. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, bo to naprawdę jest świetne. O, znowu ktoś się pojawił, zobaczcie.
Być może to wy nawet. Nie wiadomo. Do usłyszenia za... Tak, to ktoś, ktoś ewidentnie chce tutaj zaatakować. Nie wiem, czy to akurat mnie konkretnie, ale y, ktoś tutaj próbował wbić się również do czyjegoś świata, więc widzę, że kilku tutaj y, chętnych jest na to, żeby kogoś zaatakować. No ale dobra, y, mniejsza z tym. Do usłyszenia, zobaczenia za sekundkę, nie przedłużajmy. No i słuchajcie, niestety czekałem tutaj paręnaście minut, nikogo nie uda, do nikogo nie udało mi się tutaj dołączyć, niestety Invasion Failed ciągle mi się pojawiało, e, więc podarujemy sobie to. E, myślę, że tutaj chyba raczej nie ma szans, żeby do kogoś się dobić, e, znaczy pewnie by musiał tutaj kilka godzin czekać, e, to też jest pewnie zależne od naszego soul levela, tak mi się wydaje. E, no ale dobra, wrócimy sobie teraz do Nexusa. E, I słuchajcie, myślę, że będziemy kończyć ten materiał, bo to właśnie chciałem, żeby, to właśnie chciałem wam pokazać w tym odcinku, chciałem wam pokazać Old Monka. E, W następnym odcinku najprawdopodobniej zakończymy grę, to będzie już e, najprawdopodobniej nasz ostatni odcinek. Może w tym jeszcze tylko wbijemy sobie na chwileczkę tylko tutaj do Boletarii, dlatego że tendencja w Boletarii jest słaba dosyć, to dobrze. Wiecie co? Dobra, jeszcze nie zakończymy odcinka, bo chcę wam coś pokazać. Tak jak już wam mówiłem, pokażę wam tą yy, Miraldę, tego egzekutora, więc no zobaczymy. Yy, chcę wam pokazać po prostu, jak ta tendencja ma wpływ na świat gry. Yy, już widzieliście zresztą w Tower of Latrii, ale to, to, to będzie akurat dobry przykład, bo raz widzieliście, że tak yy, brama była zamknięta, a za chwilę zobaczycie, że ona będzie otwarta. Tak, tak to będzie wyglądało za chwilę. Dobra, mm, niech mi się tylko to wczyta w takim razie szybciutko. Ile to się już nagrywa? Oj, dobra. To mam nadzieję, że się wyrobię. Najwyżej w następnym odcinku to wam pokażę na początku. No ale dobra, mam nadzieję, że się wyrobię. To nie powinno być tak trudne. Zobaczymy, czy to będzie otwarte. Jeśli to jest zamknięte, to znaczy, że musimy jeszcze kilka razy po prostu tutaj umrzeć. Dobra, musimy jeszcze kilka razy zginąć. Więc lepiej chyba wchodzić w ogień, bo ci co tam będą mieli problemy z tym, żeby mnie <laughs> zabić raczej. Eee, dobra. No, sami się pozabijali przez ogień. Dobra, padłem, świetnie. Eee, no ale napiszcie, nie? Jeśli to wy byliście na tym Old Monku i to myślę, że to może być ciekawe. Co ciekawe doświadczenie na pewno było. Jestem ciekaw, czy z tym właśnie gościem, z którym walczyłem, to czy to był jakiś gracz, czy to kurde był... Ale to raczej był gracz, wiecie, naprawdę tak mi się wydaje. Dobra, żeby też tendencja spadła, to tutaj musimy oczywiście... Znaczy tutaj musimy tracić ludzką formę, tak? I dobra, tutaj się już będę stawał człowiekiem, żeby było szybciej. Tendencja chyba nie spadnie, dopóki nie wyjdziemy z tego świata, nie wrócimy, ale to mogę się akurat mylić. Zginiemy sobie trzy razy, powiedzmy, zobaczymy, do Nexusa się cofnę i zobaczymy, jaki to będzie miał wpływ. Ogień szybciej! Płoń, czarownico! <laughs> Jest. Dobra. Pierwsza śmierć w takim razie, nie licząc tej poprzedniej oczywiście. Jeszcze dwie.
Tak się właśnie zastanawiam, kurczę, cały czas mi chodzi po głowie taki pomysł, żeby przyszły odcinek jednak nie był tym ostatnim, tylko żeby przyszły odcinek był takim odcinkiem e, po prostu wielkiego czyszczenia, jak ja to nazywam, czyli tak ostatnio tam jak grałem na przykład w Dark Souls, to tak robię zazwyczaj, że robię rzeczy, o których zapomniałem w tym odcinku, wykonuję wszystko w stu procentach i tak dalej. Zastanawiam się ciągle jeszcze, gryzę, gryzę się tutaj z myślami, czy robić coś takiego właśnie też w tej serii, czy może jednak to sobie podarować. Gdzie byśmy w takim odcinku na pewno poszli? Na pewno bym właśnie zastanawiał się nad tym, żeby wam pokazać tą drugą drogę do Flamelurkera, tą jakby oficjalną, że tak powiem, tą dłuższą po prostu. E, I jeszcze... Mm, I jeszcze chciałem wam troszeczkę bardziej pokazać... Znaczy Valley of the Filament chciałem wam troszeczkę chociaż pokazać, bo obrazu nie było niestety. I troszeczkę bardziej chciałem wam pokazać Boletarian Palace, ale to może sobie ten pałac tutaj podarujemy. Czy... Czy, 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 czy... Nie, naprawdę? Przez swoją głupotę straciłem siedemdziesiąt ponad tysięcy dusz. Jezus Maria, jak dobrze, że w następnym odcinku skończymy tą serię, bo właśnie chyba w tym momencie się powinienem wkurzyć, no? Powinienem się chyba wkurzyć, ale na szczęście tak nie jest. Dobra, to już wiem, że to jest trzecia śmierć, zginiemy sobie jeszcze raz, bo jak już się tak rozpędziłem, to po co się zatrzymywać? Mam dużo tych kamieni, żeby stawać się, żeby stać się człowiekiem, więc możemy to właśnie też uczynić. A, no i jeszcze wam zaprezentuję może tylko ten czar z duszy Old Monka, którą otrzymaliśmy. Zaprezentuję wam w jaki to właśnie sposób, w jaki sposób wygląda ten czar po prostu. To będzie chyba nasz ostatni czar, jaki możemy od Sage Flake'a wykupić, więc być może nawet jakieś tutaj osiągnięcie dostanę, kto wie. Nie wiem, zobaczymy. E, czy mogę na przykład tutaj teraz wejść, czy to jest zablokowane? Dobra, no sobie tutaj w takim razie zginę szybko. A tutaj tendencja się nie zmieniła na pewno. No jasne, że nie, musimy stąd wyjść chyba. W ogóle patrzcie na ten, taki cios zauważyłem. Dobra, zaraz wam go zaprezentuję. Wrócimy teraz do Nexusa sobie. A to ciekawe, teraz sobie tak zwróciłem uwagę na to, że w Demon's Souls jak ci nasz przeciwnik zginie, to my, mimo że już nie żyjemy, nie otrzymamy dusz, a w Dark Souls mogliśmy chyba jeszcze otrzymać, takie mam wrażenie. E, no ale dobra, czekajcie, wam pokażę taki fajny cios. Patrzcie, eee, to jest po prostu jakbyśmy chcieli zrobić kopnięcie w Dark Souls i każda broń ma, zauważyłem, troszeczkę trochę to inaczej zrobione. Niektórymi po broń, niektórą bronią po prostu popychamy kogoś, a niektórym robimy takie śmieszne combo. Patrzcie, dwa ciosy, jakie szybkie. Oj, nie ma nawet jak zaprezentować, bo tylko raz otrzymuję. Właśnie, zobaczcie. Raz, raz, dwa ciosy są. Raz, raz i odskok. Raz, raz, aj. Raz, raz, odskok. Niezłe to jest. Może tutaj będzie to... Nie, nie da się tego zaprezentować. Dobra, to giniemy po raz ostatni na pewno już, wybaczcie. I wracamy do Nexusa i sprawdzamy co i jak i czy ta brama, która tutaj jest aktualnie, jak widzicie, tam jest brama, czy już zniknie, czy jednak jeszcze nie.
Ale według tutaj moich takich tam obliczeń to pewnie jeszcze nie, bo zginąłem teraz chyba jakieś pięć sześć razy jako człowiek, a pewnie trzeba troszeczkę więcej razy poginąć. W niektórych, no oczywiście jak mamy są tendencje, to przeciwnicy są trudniejsi, dają troszeczkę więcej dusz, to ja wiem o tym, o tym mi pisaliście właśnie też. No ale tak jak mówiłem, pojawiają się również różnego rodzaju przejścia, jak na przykład tutaj, ale też pojawiają się specjalni przeciwnicy, czyli po prostu fantomy, czarne fantomy, mm, to były Black Phantoms chyba, w Demon's Souls. I one mm, na przykład pojawiają się w dwa jeden, czyli w Stonefang Tunnel, tam gdzie była ta winda, to tam była taka półka skalna, na której tak naprawdę nic nie było, więc nie wiadomo po co ona tam była, a tam właśnie się pojawia czasami ten taki fantom! Zobaczcie, taka wielka płaszczka, coś tak jak ta latająca, tylko zupełnie inaczej wygląda, ale płaszczka. Zobaczcie, jak to okropnie wygląda. Dobra, myślę, że już mam chyba wystarczająco spieprzoną tendencję. <laughs> Mam nadzieję. Trochę się o to postarałem. Zobaczymy w takim razie, czy teraz będę mógł normalnie przejść sobie tam. Ile to się już nagrywa? Dobra, jeśli będę mógł przejść, to wejdziemy sobie tam w następnym odcinku, bo tutaj już trzydzieści minut jest na liczniku. No bo Etarion, no to jest czarna kuleczka już w prawym górnym rogu, no to mam tak spieprzoną tendencję, że na sto procent tu mi... No właśnie, już nie ma bramy, więc możemy sobie tam wejść. Ale to uczynimy dopiero w następnym odcinku. Ja tylko tutaj sobie zobaczę, czy nic mnie nie zabije. Raczej nie powinno, chyba że... Nie, ten mnie jeszcze chce zabić. Dobra, skoro ty chcesz mnie zabić, to... No dobra, zabiję ciebie. Dobra, oj, jeszcze raz. No. I słuchajcie, ja wam podziękuję teraz za uwagę. Zrobimy sobie taką standardową kalibrację na koniec. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. Jestem na Do Nothing, oczywiście. I dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Teraz się kłaniam nisko. Zachęcam do oceny tego filmu. Przypominam jeszcze raz, jeśli to byliście wy, jeśli wy próbowaliście się połączyć do mnie, to dawajcie znać i dajcie też znać w komentarzach, jeśli myślicie, że... Znaczy, jeśli, myśli, jeśli wiecie na przykład, czy walczymy z graczem, czy z komputerem. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.